A siema, cześć, z tej strony Art Brawl Game Bass i dzisiaj taki szybki odcinek, bo za który dzisiaj jest siódmy, to za 3 dni będą moje 2 lata na yt. Tak. I będzie jakby maraton z tej. Czekaj. No więc będzie fajnie. Taki maraton filmowy, taki jakby. No, to będą trzy odcinki, nie w tym samym dniu, tylko z rzędu, jakby będzie takie trzy dniowe daily. My sobie jeszcze tutaj zagramy jedną gierkę. No i będzie nawet nutka na ostatni dzień. Nie związana z dwoma latami, tylko to będzie taka jakby pod tytułem Legenda. No, będzie fajnie, fajnie. No. No, a więc my sobie jeszcze dokończymy tą gierkę. No. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem. Podajcie na Instagrama, TikToka, Red Brawl Game BS i ty. No, my sobie tutaj gramy giereczkę. Ciekawe, czy będzie winek. No, oj, dobra. <clears throat> Dobra, dobra. Full HP. Okej. W ogóle mam w planach dzisiaj wbić lata na 15. No, dużo mi nie brakuje, to ten. Kurczę, dadłem. Dobra, to będzie pewnie trzecie miejsce. No, może jeszcze. No, dobra. Więc w tym odcinku to było na tyle i siemano.